Kiedy powiem dziesięć, klasnę w palce, wtedy pani opuści powieki w dół. Raz, dwa, trzy. Oczka mogą mrugać, łzawić, ale nie zamyka pani jeszcze, trzyma. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Powieki opadają dół. Opuści pani powieki. Nie broni się pani. Umówiliśmy, że pani się poddaje i wykonuje moje polecenia. Teraz sklejają się oczka zamknięte i pani ciało robi się tak samo ciężkie, leniwe jak, jak powieki. Dlaczego pani rusza główką?
Bo mi się chce śmiać.
Śmiać się chce teraz, tak? Z samej siebie czy ze mnie? Chce pani z siebie, tak?
Samej siebie <laughs> najbardziej, jak zwykle.
Że pani co robi z siebie niepoważną osobę? Nie uważam. Ten. Na pewno osoby medytują i w ten sposób wchodzą, ćwiczą jogę, ćwiczą różnego rodzaju y, metody doskonalenia umysłu, silwy, y, trening autogenny i w ten sposób autohipnozę, medytację, wizualizację, relaksację i pani to samo robi. Może pani nawet próbować za chwilę, poczuje ciężkie nogi. Mocuje się pani. Powieki opadają w dół, sklejają się i pani ciało ciężkie. Dobrze. A teraz zwracam się do podświadomości na ty i kiedy dotknę czoła, opiszesz siebie tam, gdzie widzisz siebie, czujesz. Proszę opisać
No ja widzę siebie tam, jak byłam na wakacjach na Dominikanie.
na Dominikanie.
Mhm. Ale po prostu to jest wyobrażenie, które zachowałam stamtąd.
Świetnie. I my w tej chwili mamy dostęp do naszej wyobraźni.
Wspomnienie.
Jak określałem na początku, nasza nieświadomość jest to wyobraźnia. I wszystko to, co było wczoraj, wszystko, co przeżyliśmy, doświadczyliśmy, nasza przeszłość, nawet przed chwilą, to już jest wczoraj.
Tylko w szpilkach na plaży mi niewygodnie.
Słońce
No miłe jest to wyobrażenie bardzo, ale ja nadal jestem tutaj.
jasne. I na pewno pani ciało jest tutaj, buty są tutaj, krzesło jest tu i studio.
Buty zdecydowanie tak.
Tak. A pani umysł, czyli pani wyobraźnia jest tam. Proszę zanurzyć się głębiej, obmyć się. Zmyje pani wszystkie problemy swoje, emocje. Emocje. Więcej zaufania, pani Paulino, do mnie. Zaufania. Pozostaniesz w przyjemnym uczuciu rozluźnienia ciała. I to rozluźnione ciało pozostaje od dziś na zawsze. Będziesz czuła pani za każdym razem, kiedy przypomni dzisiejszy sens, podobnie wejdzie głębiej i będzie za każdym razem wchodziła głębiej w swoją podświadomość i doświadczała przyjemnych doznań bycia sama z sobą. Jesteśmy tu i teraz, pani Paulino.